Cześć, Piotrek, Ride Snowboards Polska. Dzisiaj na naszym warsztacie pojawiły się buty Trident, czyli najbardziej zaawansowany technologicznie model w kolekcji butów Ride'a. Model, który jak wszystkie buty Ride'a, co zawsze powtarzamy, oparty jest przede wszystkim na tym, że możecie dokonać jego kustomizacji poprzez wygrzanie wewnętrznego linera. Liner jest zbudowany w termoformowalnej piance Intuition. Bardzo dobry materiał, jeśli chodzi o termoformowalność, właściwie używany przez największych producentów butów, zarówno narciarskich, jak i snowboardowych. To nie jest zwykła pianka, to jest naprawdę materiał, który utrzymuje swój kształt przez bardzo długi czas, natomiast dopilnujcie tego, aby wygrzać te buty, dopasować te buty w odpowiednim sklepie, który ma doświadczenie, ma odpowiedni sprzęt do tego, żeby to zrobić. W sezonie 2021-2022 Trident przeszedł bardzo wiele zmian. Trzy z nich są bardzo istotne dla całej konstrukcji buta, a jednocześnie dla tego, jak ten but performuje. Mamy nową podeszwę zaprojektowaną we współpracy z Michelin. Nowa podeszwa zapewnia bardzo dobre trzymanie, a jednocześnie środek wewnętrzny, podbicie stopy jest bardzo mocno usztywnione poprzez zastosowanie dodatkowych materiałów. Zmiany wewnętrznego buta dotyczą dwóch zasadniczych systemów. Jeden z nich to jest system linera opartego na Intuition, o którym już wspominałem. Mamy w Tridencie w tej chwili nowy wrap liner, czyli liner obejmujący łydkę, który daje bardzo dobre przenoszenie, bardzo dobre czucie tego przenoszenia energii. I drugą zmianą, która idzie za zmianą tego linera, jest system Hybrid Harness Tongue Tie. Występuje nie tylko w bucie Trident, natomiast występuje w zaawansowanych modelach butów. Jest kolejną edycją sprawdzonego systemu Tongue Tie, który zapewnia tak naprawdę olbrzymie utrzymanie w miejscu pięty. Tak zwany podstawowy problem większości z nas jest to, że zakładamy buta, przymierzamy tego buta i but nie trzyma nam pięty. Tongue Tie, patrząc po popularności modelu Lasso, modelu Hera w damskiej kolekcji, system Tongue Tie jest świetnym systemem, który jakby niweluje ten problem podnoszącej się pięty, podnoszącego się ruchomego stawu skokowego. Wersja hybrydowa, którą znajdziecie w Tridencie, jest jakby pójściem o krok dalej i rozwinięciem tego tematu w jeszcze bardziej zaawansowaną stronę. Dla kogo jest Trident? Trident to but tak naprawdę skierowany dla osób, które bardzo mocno poszukują możliwości dopasowania tego, jaki jest fit buta w każdym z możliwych kierunków. Tak? Jest to zaawansowany but, relatywnie bardzo twardy but o feelingu określanym przez konstruktorów Ride'a na poziomie 8 w skali 10-stopniowej, czyli jest to wysoko pozycjonowany flex buta. Sprawdźcie, przymierzcie buty, pamiętajcie, to jest najlepszy sposób na to, żeby dobrać buta, pojawić się w sklepie, móc przymierzyć kilka różnych modeli butów. Każda stopa każdego z nas jest inna i jedne buty, które pasują jednym osobom, wcale nie muszą pasować tobie. Także przymierzajcie jak najwięcej butów, męczcie swoich sprzedawców, których odwiedzacie i do zobaczenia wkrótce na stokach.